Siemane maneczko! Dzisiaj zagram sobie w moją pierwszą grę, grę Clash Ro- Royale. <laughs> Nawet nie umiem tego mówić. Yy, no i właśnie gramy sobie. Jeszcze ja nie mam chyba żadnej areny. Yy, dobra, no i tutaj sobie zagramy. O, mamy <laughs> jakiegoś giermka, dobra. Ale my gramy dalej. Dobra, tutaj <laughs> mam jeszcze takie paluszki, <laughs> które mi pomagają. Yy, I zagramy sobie. Mam nadzieję, że to wygramy. Chociaż nie wiem. O, tutaj smoka postawimy. O, jakaś królowa. Czy to nie królowa? Nie wiem. O, wąsaty. Lubię wąsatych. Wy też? Ja lubię. O, czekam na niego. Dobra, daję go. I widzicie? Tak się wygrywa właśnie. No i teraz zagramy sobie kolejną rundkę właśnie. Yy, I no i właśnie. Dobra, tutaj yy, tak. Yy, no i zagramy sobie rundkę.
A teraz, a więc teraz y, y, to przejmuję ja, czyli brat Michała.
Dobra, tutaj leci. Brawo, wygrał. Nie, jeszcze nie wygrał. No dobra. No, ja już w tym czasie wygrałem.
Ja wygrałem właśnie w tym momencie.
Yy, ale właśnie mój brat jeszcze nie wygrał. O, wygrywa!
Wygrałem.
Tak, wygrał. Dobra, teraz moja gra. Jak widzicie, bardzo ładnie wygrał. Nie, nie wygrał. Musi jeszcze grać. Ja to już bym dawno wygrał, bo ja po prostu jestem yy, prosem. No. Yy, tutaj Piotrek gra, przeprowadza jakieś poważne ataki.
A ja się zajmę właśnie komentowaniem. O, tutaj jakiś ogień fajny dał. Sztuczna ognia. O, ale jeszcze nie wygrał tutaj. Dwie wieże ma do pokonania.
Wygrałem.
O, i właśnie w tym momencie wygrał. Brawo, teraz zajmiemy się moją grą. Bardzo fajnie. Wciskamy OK. Yy, no i dobra, coś tam włączyłem. Nick sobie wpiszę jakiś. Yy, niech będzie nick. Rexikez. No, Rexikez. Yy, miało być dwa pięć dwa, ale yy, niech już będzie tak. I teraz gramy. Tutaj, o, już nie ma łapek, to znaczy, że chyba jestem prosem i dlatego już mi nie dają tych łapek. A my lecimy. Y, dobra, jako pierwszy pójdzie to. Tutaj to. Tutaj to. Tutaj to. I smoka postawimy tutaj. Szybko. I tutaj. O, o, o. Tego postawię. O! Już wygrywam chyba. O nie, tutaj mnie atakują. Oni chyba wygrają. Ale nie wiem. Jeszcze nie jest do końca powiedziane. O! Dobra, o, wygrywamy chyba. Teraz to. O, tutaj ktoś jest. Trzeba go zaatakować. O. Jest zaatakowany. O nie, ktoś nas atakuje. Nie mamy fajnie. O, wygrywamy chyba. Chyba to wygramy. Tak, słuchajcie. Jeszcze nie wygraliśmy, ale...
Wygrałeś.
No, wygrałem chyba. I teraz, słuchajcie. Kolejna gierka. Zagramy sobie. Ja tutaj komentuję, teraz mój brat gra. I myślę, że to już będzie ostatnia rundka, ale jeszcze sobie ją zagramy. No właśnie, a więc... Hmm, gramy tutaj, mój brat jakieś tam sadzi jajka.
A my już powinniśmy przejść do następnej rundy.
Masz pierwszą arenę.
O, już mam pierwszą arenę, tak mi y, mój braciszek powiedział. Y, no i się cieszę, bo y, chyba nagram filmik, że już mam pierwszą arenę. Będę robił świętowanie, no. A my tutaj lecimy z kolejną gierką. Dobra, już jesteśmy. Tutaj mój brat jako pierwszy stawia... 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 Yy, nie wiem, co tam stawił, yy, nie zaopatrzyłam się w to, ale potem wiem, że stawił smoka. Teraz co stawi? O, chyba stawi... Szkieletona stawił. Teraz co tam stawi mój braciszek? O, już są jakieś. Pożar stawi. Pewnie strażacy... Nie, ale już myślałam, że strażacy będą musieli gasić. Ale na szczęście nie. Tutaj y, kolejne y, ataki prowadzi. Y, no i tutaj coś tam, jakieś jajka sadzi znowu. Ale mam nadzieję, że to wygra. Tutaj jakąś tam służącą stawia. O, tutaj już mój brat chyba przegra z tego, co widać. Ja zawsze miałem wszystkie wieże i wygrywałem, ale tutaj z moim bratem coś się chyba dzieje. Ale mam nadzieję, że tak czy siak wygra. O, tutaj poważny atak przeprowadził już jedna wieżyczka. Wieżyczka jest już przejęta. O nie, tutaj ogień z ich strony poleciał. Będzie ciężko. Tak, już zdobyli. Są na równym poziomie. Tutaj grają. Właśnie u nas jest dobrze, ale tutaj coś tam postawi chyba. Czy postawi tą służącą? Nie, nie, on się chyba nie da. A tak, postawi tą gierkę, dobra. Tutaj jakieś poważne ataki na niego prowadzą, ale mam nadzieję, że tak czy siak on wygra. Yy, tutaj, no, nuda jakaś. Jajka sadzi. O, tutaj już coś tam postawił. Bardzo stresujące, ale za to robi się. Dobra, tutaj stawię jakieś tak dużo milion tego, że ja już nie widzę. Pewnie jajka też sadzi. Tutaj coś klika, jakieś tam śmieszki, że emotki pewnie, jakieś komentarze może widzieć. I już prawie mój brat zginął, ale mam nadzieję, że i tak wygramy. O, stawiał jakiegoś gruba, grubego. Yy, dobra, tutaj klika, nie wiem po co, pewnie jajka sadzi. Yy, no tutaj komentuje ja. Mój brat bardzo dobrze gra, ja wam powiem, on ma dwunastą arenę już.
No i właśnie yy, wygrał już.
Wygrałem.
Chyba, jeszcze nie wiem, ale tak, wygrał, wygrał już.
Wygrałem. Nie. Kurde, rozwalili mi jedną bombę.
Nie wygrał. O, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
Zamknij się, proszę.
O, tutaj już yy, jakieś ataki, ataki, czy wygra?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wygrał.
Wygrałem.
Widać, wygrał. Dziękujemy Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli chcecie więcej takich filmów, dajcie łapkę w górę, a my się żegnamy.
No przestań.
A nie, jeszcze się nie żegnamy. Teraz jest kolejna gra. O, tutaj jest jakieś zimowe, my już tutaj znowu z Wami jesteśmy. Zimowa mapa bardzo fajna, tylko czy się nie zamrożą? Właśnie to mnie bawi, że się zamrożą i przegrają, ale to jeszcze nie jestem tego świadomy. Może wygrają. Ale tutaj właśnie patrzę, jakaś trójka, czwórka, czwórka, trójka. O, tutaj widać, już się coś zrobiło. Są duże postępy, tylko z tego co widzę, to są jakieś głupie cztery wieżyczki, a powinny być trzy. I to mnie właśnie martwi, ale tutaj grają dalej, oni niczego się nie boją. O, chyba szkieletona postawi, czy gierkę? Giermkę postawił tą z łukiem. Dobra, gra tutaj dalej. No, ładny, ważny atak. No, o, tutaj już coś źle jest. Coś tutaj nie pykło, bo tutaj, yy, no właśnie nie jest fajnie.
Dobra, nie ma wieży. Kuźwa, przegraliśmy to chyba.
No już chyba przegrali. Przegraliśmy, ale nie wiem. To jeszcze nie jest pewne. Yy, może wygramy. Może będziemy mieli już drugą arenę, nie wiem tego. Może będziemy mieli trzecią nawet. Ale to jeszcze nie jest pewne. Pewnie będziemy mieli cały czas pierwszą. Yy, ale dobra. Ja się już zamknę, a wy sobie oglądajcie. No niestety przegraliśmy, jak widzicie, tak się kończy właśnie taka zabawa.
Pa!